Moi drodzy, czy wiecie, jaką mamy dzisiaj temperaturę? Już sprawdzam. Po lewej królestwo ognia. O, jak ciepło! Nie wytrzymam! Co za upał! Plus 40 stopni? To nie dla mnie. Spadam. Zerknijmy, co po prawej. Królestwo wody. Brrr, co za mróz! To też nie dla mnie. Zaraz pęknie mi rtęć. Minus 35 stopni? Gdzie moja czapka? Natychmiast wracam do siebie. Sami widzicie. Tak to jest, odkąd pamiętam. Tu plus 40, a tu minus 40. Istne pole walki. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery.
Chodź tu, lawo, musisz się przecież ruszać.
E tam, nie chce mi się, jest gorąco. Coś ci się chyba pomieszało. Przecież wszystkie okna są pootwierane. Jest przyjemnie chłodno.
Mama ma rację. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery.
Jest nam przyjemnie, bardzo przyjemnie.
Jest nam przyjemnie i wesolutko.
Wiecie
Wiecie co? Chyba pójdę się położyć.
Rób jak chcesz, ale nie wiesz, co tracisz. Dzisiaj robimy wyjątkowo fajne ćwiczenia. Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery.
No ruszaj się!
Raz i dwa, i trzy, i cztery. Raz i dwa, i trzy, i cztery.
No i co my mamy z nią zrobić? Przecież ona wyrośnie na kompletnego dziwaka. Bardzo się o nią martwię.
My też się martwimy, bardzo się martwimy. Martwimy się, to straszne.
Raz i dwa, i trzy, i cztery. Gimnastyka to podstawa, to dla dzieci ważna sprawa. Ręce w górę, w przód i w bok, skłon do przodu, przysiad, skok. Gimnastyka to podstawa, to dla dzieci ważna sprawa. Ręce w górę, w przód i w bok, skłon do przodu, przysiad, skok. Gimnastyka to podstawa, to dla dzieci. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. To nie na moją kondycję. Chyba dam sobie z tym wszystkim spokój. Zerknijmy, co tam u naszych wodnych sąsiadów. Czy ty wiesz, że taki deszcz stuka dach, puk, puk, bach, bach, skacze prąd, kropelek deszczu tylko deszczowa muzyka spod się wymyka, zalewa gaj, dlatego śpiewamy.
Chlup, chlup, chlap, chlap. Na wędkę nutki złap. Chlup, chlap, chlap. Na wędkę nutki złap. Oj, spać mi się chce.
Mi też chce się spać.
O, jak mi się chce spać. Zaraz zasnę na stojąco. O, <clears throat> mi też chce się spać. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Idę się położyć. O.
Ruchy! Kluchy leniwe! Chodźcie poćwiczyć! Ileż można spać! Chodźcie, idziemy na spacer.
Tam, nie chce się nam. Ja idę spać.
My też idziemy spać.
Szybko spać.
Co jest z wami? Przecież życie jest tylko jedno. No ruszcie się wreszcie.
Nie chce się nam.
Nie chce się nam. Wiecie co? Róbcie co chcecie. Ja idę się gimnastykować. Wiesz, martwię się o nią. Nigdy nie była taka ruchliwa.
Nie martw się, to minie.
O, chodź lepiej spać. O. O. Nawet mnie zachciało się spać, choć to nie leży w moim zwyczaju. Sypianie w dzień? Ale cóż, tak właśnie wygląda życie w królestwie lodu. O.
Ojej, jak gorąco. Już chyba nie wytrzymam, chyba zaraz wyjdę ze skóry.
Raz i dwa. I dlaczego dzisiaj nic mi nie wychodzi? Może to przez to, że cały czas jest mi tak zimno. Brrr.
Szkoda, że nie mam z kim rozmawiać. Chciałabym mieć przyjaciela, takiego prawdziwego przyjaciela.
Dlaczego ja nie mam dobrego kolegi? Zawsze rozmawiam tylko z rodziną, a ojciec mówi, że nie mogę zadawać się z poddanymi, ponieważ są to prości ludzie. To wcale nieprawda. Rodzice nic nie rozumieją.
O nie, tak dłużej być nie może.
Muszę zacząć coś robić. A co ty tutaj robisz? Skąd się tu wzięłaś?
Ja jestem z Królestwa Ognia, a ty co tutaj porabiasz?
Ja jestem z Królestwa Wody i właśnie rozmyślam, dlaczego nie mam przyjaciół.
Ja podobnie. A jak ty się nazywasz?
Ja Balia, a ty?
Ja Lawa, miło mi cię poznać.
Ciebie też. A dlaczego do dzisiaj nawzajem nie wiedziałyśmy o swoim istnieniu?
Jak to dlaczego? Przecież między Królestwem Ognia a między Królestwem Wody od lat toczy się wojna.
Zobacz, jakie to głupie.
Też mi się tak wydaje. Dorośli zawsze powtarzają, że dzieci są niemądre, a tylko oni mają rację.
No właśnie, a tu się okazuje, że jednak jest na odwrót.
Musimy koniecznie pogodzić nasze królestwa.
Dobry pomysł. Wiesz, jak to zrobić?
Niestety nie. A ty?
Ja też nie, ale pomyślimy.
Ojej! Idzie moja mama. Właśnie wróciła z treningu.
U mnie też zaczyna się robić gwarno. Szybko, co robimy?
Wiem, skryjmy się gdzieś.
Bardzo dobry pomysł, chodźmy na dach.
Okej.
O, jak mi się chce spać. <clears throat> Balio! Balio! Chodź tu do nas! Balio!
Gdzie ona się podziała? Może jeszcze się nie obudziła.
Nie wiem, pójdę sprawdzić.
A! Nie ma jej! Zniknęła! Gwałtu! Rety! Szukajcie królewny! Chodź tu, Kroplo, chodź tu, natychmiast!
Idziemy szukać!
Szukajmy! Szukajmy!
Może jest pod stołem.
Tu jej nie ma!
Nie ma jej? A może w szafie?
Tam też jej nie ma!
A może tam?
Tu jej nie ma!
Nie ma jej? A może w wannie?
Nigdzie jej nie ma!
Nie ma jej nigdzie, co się stało?
Nie wiem, to straszne!
My nic nie wiemy.
My nic nie wiemy.
To straszne!
Zobacz, kroplomierzu, wszystkie okna są pootwierane.
Nieszczęście! Nieszczęście! Co teraz będzie? Ratunku! Ręka, kolano, brzuch,
Ręka, kolano, brzuch. Ręka, kolano, brzuch. Ręka, kolano, brzuch.
Chodź do nas, Sławo.
Brzuch, kolano, ręka, Brzuch, kolano, ręka.
Brzuch, kolano, ręka.
Brzuch, kolano, ręka. Córeczko! Córeczko! Chodź tu do nas, to opowiemy ci, co robiliśmy na dzisiejszym treningu. Gdzie się nam schowałaś? Nie rób sobie ze starych rodziców żartów. Wiesz, że nie lubię, jak się przede mną chowasz. Iskro!
A może ona po prostu uciekła? Co? Lepiej zacznijmy jej szukać.
Może jest pod stołem.
Tu jej nie ma!
Nie ma, nie ma.
Nie ma jej tam, a może pod łóżkiem?
Tu też jej nie ma.
Tam też jej nie ma.
Tam też jej nie ma? A może w wannie?
Nie ma jej, nie ma jej.
Zaczynam się denerwować. Ale zobacz, wszystkie okna są pootwierane. To straszne, co się z nią stało?
My nic nie wiemy, my nic nie wiemy. To straszne.
A, co za krzyki? Dlaczego wszyscy tak krzyczą? Co się dzieje? To na pewno
Ten skończony człowiek nigdy porwał moją córkę.
To na pewno on! To na pewno on!
To skandal! To skandal! Po co miałby porywać twoją córkę? To raczej na odwrót. To ty porwałeś moją!
To skandal! To skandal! Czy ktoś może mi wyjaśnić, co tutaj się dzieje?
To on! To na pewno on! Nieprawda, to ty!
Natychmiast przestańcie! Jeżeli coś stało się waszą córką, to po co tracić czas na kłótnie? Lepiej zacząć jak najszybciej poszukiwania.
Co? Z naszym odwiecznym wrogiem? Nigdy.
Ja z tym fajtłapą też nie mam zamiaru się zadawać. Tak? A co z waszymi córkami? Rzeczywiście, on ma rację. No dobrze, ja mogę zrobić wyjątek.
A niech będzie, dobrze. Ten jeden raz mogę się poświęcić.
W takim razie dwie królowe pójdą tam. Ojcowie staną tam. A poddani staną tu. Ja prowadzę! Szukajcie!
Nigdzie ich nie ma.
Tu też ich nie ma.
Tam też ich nie ma.
Szukajcie dalej!
Tak jest! Tak jest!
Nigdzie ich nie ma!
Wiesz co, myślę, że powinniśmy już do nich wyjść, skoro się pogodzili.
A może jeszcze nie? Potrzymajmy ich jeszcze w niepewności.
Nie, nie. Niektórzy wszyscy płaczą. Lepiej zejdźmy.
Halo! Halo! Tato! Mamo!
Mamo! Tato! Łapcie nas! Moi drodzy, tak właśnie zakończyła się ta historia. Wesoło i szczęśliwie.
Tak to właśnie my, zwaśnione małe dwa królestwa. W wojnie żyliśmy, a dziś panuje wielka fiesta. Zgody nastał czas, każdy krok, każdy gest to radość i zew. Wspólny rytm, burzy zgrzyt i porządek jest. Zobacz więc, jaką moc posiada słowo zgoda.
A ty tańcz, tańcz, tańcz między płomieniami i skacz, skacz, skacz wspólnie z kropelkami i baw się, baw razem z nami i śmiej się, śmiej z królestwami. Tańcz, tańcz, tańcz między płomieniami i skacz, skacz, skacz wspólnie z kropelkami i baw się, baw razem z nami i śmiej się, śmiej z królestwami. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech tańczą. Niech wszyscy się patrzą. Wow, wow, niech tańczą. Wow, wow, niech skaczą. Wow, wow, niech tańczą. Niech wszyscy się patrzą.